Cześć! Zapraszam Cię dzisiaj na film Instrukcja obsługi aparatu Kiev-60. Kiev-60 był produkowany od roku 84 do mniej więcej 92, aczkolwiek to trudno jest określić, kiedy zaprzestali jego produkcję. Wcześniej przed nim produkowany był Kiev 6C. Podobny w obsłudze z dwoma drobnymi różnicami. Tu jest spust po prawej stronie, a w Kijewie 6C jest spust po lewej stronie. To jest najłatwiejsze rozróżnienie tych Kijewów oraz to, że Kiev 6C mógł używać błon typu 220, Kiev 60 tylko typu 120. I to jest w sumie cała różnica między tymi aparatami. Jeśli spojrzymy na Sixa, no to Pentacona Sixa, one są bardzo podobne, ale mechanicznie to są całkiem różne aparaty. Jedyna rzecz, która je łączy, to mocowanie obiektywów, które jest jednakowe i większość obiektywów z Sixa pasuje do Kijewa i większość z Kijewa do Sixa. Ale, bo co to jest za aparat? Jest to lustrzanka jednoobiektywowa na filmy typu, na błony typu 120, czyli średnioformatowe, z mechaniczną płócienną migawką, ręcznym ustawieniem parametrów ekspozycji, standardowo wyposażona w pryzmat TTL z pomiarem światła przez obiektyw, zniesynchronizowany, czyli musimy ustawić osobno na pryzmacie, zmierzyć światło, a później przenieść to na aparat. I już. Tak, dane techniczne przy okazji od razu. Czasy, jakie możemy używać, to jest od pół sekundy do 1/1000 części sekundy, czas synchronizacji z lampą błyskową 1/30 część sekundy lub dłuższe czasy. Mocowanie obiektywów Pentacon Six. To nic więcej nie ma. Po kolei. Jeśli spojrzymy na aparat od góry, pierwsza rzecz, którą mamy, to jest tutaj naciąg migawki i filmu jednocześnie. Tarczka to jest taki pamiętnik do ustawienia czułości filmu. Jeśli ja mam czułość filmu 200, to tutaj powinienem ustawić, czyli w dinach to jest 24, ustawić sobie 24 diny. Takie małe okienko obok to jest wskaźnik zrobionych zdjęć. To kółeczko nic nie znaczy. Na górze mamy pryzmat TTL. Tu jest tarcza do ustawienia ekspozycji, gdzie Tutaj mamy tarczę do ustawienia czułości filmu, wielkości obiektywu, znaczy jasności obiektywu i ustawienia już dobrania ekspozycji, ale to jak będę omawiał ekspozycję, włącznik do światłomierza, lampka kontrolna włącznika do światłomierza, ponieważ to jest stara wersja. W nowej wersji jest guzik do włączenia światłomierza, który samoczynnie wyłącza światłomierz po 15-20 sekundach. Jest to wygodniejsze, ponieważ te światłomierze zużywają dużo prądu. Pokrętło główne, czyli pokrętło do ustawienia czasów. Tu jest taki czerwony znacznik, jaki mamy ustawiony czas. Możemy przekręcać w jedną, w drugą stronę. Przed naciągnięciem, po naciągnięciu nie ma żadnego znaczenia. Jeśli spojrzymy od tyłu, to mamy wizjer i tu pod spodem znajdują się baterie do światłomierza. Baterie nie są niezbędne do pracy aparatu. Pod spodem, jak spojrzymy, to mamy dwa pokrętła, które są tylko blokadami rolek do filmów. One nie otwierają pokrywy. To jest guzik do otwierania pokrywy, guzik do, znaczy gniazdo statywowe. Z tyłu, z boku, z boku, z boku, z przodu. Jak spatrzymy z przodu na aparat, no to mamy obiektyw. Obiektyw odkręca się poprzez, zdejmuje się poprzez obrócenie pierścienia. Odwróciłem pierścień i mogę teraz zdjąć obiektyw. I tym pierścieniem później, jak założę obiektyw, klinuję. Bardzo prosta rzecz. Tu mamy spust migawki. To jest przycisk do podglądu głębi ostrości. Tu mamy gniazdo do synchronizacji lampy błyskowej. Tu mamy gniazdo do podłączenia, miejsce do podłączenia uchwytu do lampy błyskowej. Standardowo powinna to być Wołna 3 dla Kiewa 60, dla Kiewa 6C Vega 12B. Obiektywy, no Vega 12B jest obiektywem starszym, to jest 90, nie 80, ma słabsze powłoki, natomiast jest to też dobry obiektyw. Wołna jest uważana za obiektyw lepszy. Możemy podpiąć oczywiście obiektyw od Sixa. Podpinamy go tak samo jak wszystkie inne obiektywy, czyli musimy znaleźć o tą śrubkę, która wchodzi tu po środku. Zakleszczamy, przytrzymujemy i ściągamy obiektyw. Dobrze pasują, dobrze działają, ale zdejmiemy, oddajmy go Sixowi.
Założymy z powrotem wegę. OK. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od założenia filmu. Film, żeby otworzyć pokrywę, znaczy pokrywę tylnią, musimy pociągnąć i nacisnąć guziczek. Otwiera nam się pokrywa z tyłu. Może ja to zdejmę obiektyw na razie, będzie on bardziej płaski, będzie mi łatwiej pokazywać, jak się to zakłada. O! Będzie lepiej widać w górnej kamerze, jak się zakłada. Mamy rolkę. Musimy wyjąć jedną rolkę, musimy mieć jakąś. Mamy film. Obojętnie jaki, typ 120, papierek, otwieramy. W papierku znajduje się folia. Rozrywamy folię. On jest ładnie zaklejony, opisany. To jest cały czas on jakby nie świetle w tej chwili. Zaklejony, opisany jeszcze raz, jaka to jest czułość, to jest początek i tak dalej. Wezmę jednak film, nie będę marnował niepotrzebnie dobrego filmu, użyjemy go w innym. Tu jest film, który już używałem. Taki sam, tylko już rozklejony i używany. Bierzemy taki film, wyjmujemy rolkę i zakładamy ją na ten kawałek naszego, na końcówkę filmu. Przekładamy kawałek i zakręcamy, żeby ona złapała, żeby było ustawienie. Mam obydwie odciągnięte. Popatrzmy, musimy włożyć tak, żeby tam wskoczyła i tu odblokować. Ona musi wejść na swoje miejsce. O, teraz bardzo ładnie weszła na swoje miejsce. No i teraz są dwa sposoby. No najlepiej to... Nie, nie weszła. O, teraz weszła dopiero. Najlepiej, najszybciej to jest po prostu wziąć, naciągnąć i ta kreska musi wejść, tu jest kreska, a tu jest kropeczka czerwona. I teraz zakleszczamy ją, rolkę w tym położeniu. Musi wskoczyć. Nie wskoczyła dobrze. Niedobrze wskoczyła. Ona musi dobrze wejść. To nie ma wyjścia. To musi być na swoim miejscu. O, teraz jest na swoim miejscu. Trzymam korbkę w tym położeniu. OK. Jest założone, jest założone. Kreska jest na czerwonej kropce, jest na czerwonej kropce. Wszystko w porządku, zamykamy. I co? Założę obiektyw. Będzie widać już wyraźnie.
Naciągam. Tu mamy N rosyjskie, czyli polskie H. N jak naczał, początek. Naciągamy raz. Kropeczki są jakieś. Musimy teraz przewinąć do początku filmu. Znowu są kropeczki. Kropeczki. Jest cyfra 1. Jest cyfra 1, aparat jest gotowy do robienia zdjęć. Znaczy gotowy. Mamy naciągnięty film. Od czego zaczniemy? Od ustawienia ekspozycji. Film 200. Tu ustawimy sobie na pamiętniku 200, tu musimy ustawić ISO 200. No niestety, na starym pryzmacie nie mamy ISO 200, nie mamy nawet, są gosty, ale to są, żeby było trudniej, to są stare gosty, więc one są troszkę inne, DINy. ISO 200 to jest 24 DIN, więc ustawiamy tutaj 24 DIN, nie ma. Jest 22 i 25, tak troszeczkę tak poniżej 25, ale minimalnie poniżej 25. Lepiej się przy starych, bo stare, nowe gosty nie zajmować się tym, ustawiać wtedy w DIN-ach jest wygodniej. I co? Teraz muszę ustawić tu na tym pierścieniu, jaki mam obiektyw, jaka jest jasność tego obiektywu. Jeśli to jest obiektyw 2,8, to w tym pierścieniu ustawiam tą kreseczkę na 2,8. 2,8 jest 2,8, jest 2,8. Jeśli obiektyw by miał jasność minimalną 4, to bym tu ustawił na 4. To jest niezbędne do tego, żeby on właściwie zmierzył światło przy otwartej przysłonie. Gdyby obiektyw miał światło 5,6, to on zmierzył 5,6. Nie ma znaczenia, na jakiej przysłonie będę robił zdjęcia, ma znaczenie, jaka jest minimalna jasność tego obiektywu, czyli 2,8. Włączę. Zapaliła mi się tutaj czerwona lampka. Patrzę na światłomierz. Tam u góry są dwie diody. Ja zgaszę, bo on zżera tak szybko prąd, że to ten. Tam są dwie diody. Prawa dioda mówi o tym, że jest za dużo światła. Lewa dioda mówi o tym, że jest za mało światła. Obracając tym pierścieniem i patrząc się na diody w wizjer w ten sposób, staram się ustawić tak, żeby obie diody świeciły się jednocześnie. Załóżmy, że o tej chwili tak, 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 o teraz mi się udało. Jak mi się teraz udało, to odejmuję wzrok od pryzmatu i patrzę na ten wskaźnik, jakie on proponuje ustawienie światła. I on proponuje, że przy przysłonie 4 czas będzie 1/60, więc ja mogę sobie wybrać tutaj przysłonę 4, o na przykład w tej chwili wybrałem przysłonę 4, to są takie ustawienie, na jakiej przysłonie on będzie miał zrobić zdjęcie. 4, a tu na czasie, no akurat było, ustawić 1/60 część sekundy. Da się.
Ale ja nie używam pryzmatu. Pomiaru światła przez pryzmat. Tu są baterie. Trzy, nie mówiłem, trzy baterie SR44, które tam się wkłada i trzeba je uzupełnić, tak jak tu w tym wypadku są grosiki, mogą być to dwukopiejki, czy jedna kopiejka wejdzie. Kopiejki, mogą być to centy, obojętne, byle były to w miarę miedziane pieniążki, wtedy, bo tak to jest za mało odległość. Nie mówiłem o tych dwóch guzikach tutaj. Nie mówiłem. O błąd. To jest do pryzmatu, to jest zamknięcie, otwarcie pryzmatu. Jeśli w ten sposób jest tak na czerwone kropki, to mogę go nacisnąć obydwie i podnieść pryzmat do góry. O. Zakładam go tak samo, czyli wkładam i blokuję. Dobra, ja nie używam pryzmatu do pomiaru światła. Używam jakiegoś światłomierza. Może być na przykład taki profesjonalny Leningrad. Na temat światłomierzy Leningrad był film, można obejrzeć, który mierzy światło i on mi pokaże tutaj, że przy ustawionej dinach, diny, ustawmy na 24 DIN i zmierzmy światło, to on mi pokazuje, że do 1,60 jest przysłona 4. Ok. 5,6. O, mniej więcej, zgadza się. To zależy, gdzie skieruję światłomierz. Ja używam zewnętrznego światłomierza, które są wygodne, poręczne. Zresztą w pudełku, które dostałem, to jest pudełko od Sixa. Też, a to jest w ogóle aparat Danusi. Danusiu, bardzo Ci dziękuję za pożyczenie aparatu. Tu jest też światłomierz ręczny, też Leningrad, tylko czwórka, do tego, żeby właśnie nim mierzyć, bo jest szybszy i mniej, no to zżera dużo prądu i założysz nowe baterie na sesję, okaże się, że jak zaczniesz kombinować, mierzyć światło, to Ci nie starczy baterii na to, żeby zrobić 12 zdjęć. Więc nie warto używać, moim zdaniem. Dobra, mamy światło ustawione. Wiemy. Musimy ustawić co? Ostrość. Możemy to zrobić za pomocą pierścienia na obiektywie, gdzie ustawimy, patrzymy, aha, odległość 3,5 metra. 3,5 metra to jest mniej więcej tutaj. Przy okazji przy naszej przysłonie 4 możemy odczytać, że głębia ostrości będzie od 3 do prawie 4 metrów. Tu na tym pierścieniu widać. Albo możemy normalnie popatrzeć i za pomocą obiektywu mamy bardzo ładne kliny do tego, żeby ustawić precyzyjnie, ustawiamy ostrość. Mamy ustawioną ostrość, mamy ustawiony model, mamy ustawione światło, mamy ustawione wszystko. Naciskamy spust migawki.
Czarność. Ciemność. Tu nie ma samopowrotnego lustra, w związku z tym nic nie widzę. Nic. Żeby coś zobaczyć, muszę naciągnąć film do następnej klatki, więc spokojnym, równym, twardym ruchem naciągam. Jest dwójeczka i zaczynam wszystko od nowa. Oczywiście światła nie muszę zmieniać za każdym razem, bo to nie jest tak, że światło mi się już zmieniło i natychmiast muszę zmienić. Także mogę tylko zmienić ostrość. Ciężki aparat. On waży w takim zestawieniu prawie 2 kg, więc dobrze się do niego przycisnąć go, zwłaszcza przy takich czasach 1/60, to przycisnąć, utrzymać i drugie zdjęcie. I następne. I następne. I następne. I następne. I następne. I następne. Mamy 5. Będę musiał go przewijać. Aż do 12. 9. 12 zdjęć to nie jest dużo, ale jednocześnie jak się ma do zrobienia modelkę i chce się zrobić ten, to okazuje się, że 12 zdjęć to jest tak w pewnym momencie, no nie, to chodźmy gdzie indziej, bo tu już nie mam koncepcji. 12. Koniec. Koniec? Tak, on powiada literkę K jak koniec, że tam już dalej nie ma. Znaczy ja mogę dalej pstrykać. Tylko tam już nie ma filmu. Film już się przewinął w tej chwili. Już spadł z rolki i już teraz pstrykam na pusto. Zdejmę obiektyw, żeby było widać, bo on jest gruby strasznie, ten aparat. I kamera górna będzie miała problemy ze złapaniem ostrości. Przepycham, naciskam. Przepycham, naciskam. Odskakuje mi idealnie. Tak powinien wyglądać końcówka filmu. Powinna wyglądać, tylko się karteczka odkleiła od wielokrotnego użycia. Teraz, starając się tego nie rozkręcić, ściskam go. O, ładnie. I zaklejam tasiemką. Klik. I mamy film zrobiony. I on się nie prześwietli. W ten sposób ja nie muszę go mieć w kasecie. On naprawdę się nie prześwietli. Oczywiście w tej chwili najlepiej go zamknąć w pudełeczko albo schować do kieszeni, żeby on nie był narażony na światło. I takie czynności jak zakładanie, wyjmowanie, najlepiej wejść w cień, zasłonić się od słońca. Mimo wszystko jednak jest jakaś szansa, że tu wejdzie trochę światła, więc nie robić tego w pełnym słońcu, tylko w cieniu, odwrócony tyłem, mimo wszystko stosując jakieś te środki. Ja robię to z reguły przy kuce, żeby położyć go na kolanach, bo to jest najwygodniej go na kolanach zaklinować, złapać obiektyw kolanami i wtedy jest najwygodniej operować, żeby to wszystko zrobić. Mamy naświetlone, zaś napisane, że jest naświetlony, więc mi się nie pomyli z nienaświetlonym filmem. Chowam go do pudełka, wkładam następny film i mogę robić zdjęcia dalej. Zanim włożę film, przełożę rolkę na drugą stronę.
Wychodź. To jest tak, to jest aparat toporny, ale porządny. Trzeba go polubić i się do niego przyzwyczaić i można z nim zrobić naprawdę fajne, ciekawe zdjęcia. Tyle. Nie. Jeszcze, jakbyśmy robili zdjęcia z lampą błyskową. A, bo ja przesykałem cały film, a nie zrobiłem lampy błyskową. Jeśli chciałbym robić z lampą błyskową, to muszę znaleźć swoje pudełeczko, a w pudełeczce tutaj pod pokrywką znajduje się taki dzyndzel. Takie coś. To służy do podłączenia lampy błyskowej. Położę go na chwilę na plecach. To jest śrubka, przykładamy i wkręcamy śrubkę w tamto gniazdo, które pokazywałem, że to jest do mocowania lampy błyskowej. Mamy możliwość podłączenia lampy błyskowej. Jeśli wezmę teraz lampę błyskową, jakąś, to znaczy w tym wypadku będzie to czajka. Wsunę ją w sanki, a wężykiem podłączę się tam na dole. Ups. I aparat jest, jeśli go teraz podepnę do prądu, aparat jest gotowy do robienia zdjęć z lampą błyskową. Czas, przypomnę, 1/30 lub dłuższy synchronizuje lampą błyskową. Krótsze czasy nie synchronizują, będzie po prostu tylko taki pas pionowy dobrze naświetlony i dwa paski po bokach czarne. I teraz to już wszystko. Samowyzwalacza nie posiada ten aparat. Podgląd głębi ostrości do podglądu głębi ostrości. Wszystko mówiłem, to jest naprawdę prosty aparat. To jest tak, jakby się wzięło Zenita, czy dokładnie to Kiewa, nie wiem, 17 i nadmuchało go sterydami i zrobiło w ten sposób Kiewa 60. Aparat bardzo podobny do Pentacona Sixa, w sumie dobry, warty używania i polecam do używania. Mam nadzieję, że w tej chwili nie będziesz się bał go używać, poradzisz sobie, naświetlisz swój pierwszy film, a później to już będzie z górki. Dobrze, dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów i do zobaczenia.